Jesteśmy w Lawo, w Centrum Przygotowań Kadry Narodowej. No, Max Danielak i Dawid Perkowski, witam.
Dzień dobry.
Panowie, gry pojedyncze macie już za sobą. Rozpoczął się dzisiaj turniej główny. No to kilka słów, jak poszło, jak zaczęliście ten turniej główny?
No to zacznę ode mnie, no to pierwszy singiel i też ostatni zakończony dzisiaj. Niestety uległem na Michała Sobolewskiego. Dobry mecz zagraliśmy, 3 sety. Był zacięty ten mecz, ale no mogłem jeszcze coś więcej od siebie dać, tak? No, ale to...
Max?
A ja osobiście uważam, że niestety nie był to szczyt moich umiejętności, ani szczyt jakiejś mojej najlepszej gry na pewno. Co nie zmienia faktu, że uważam, że Sebastian zagrał naprawdę super, super mecz i chcę mu też z tego miejsca pogratulować oczywiście. Aczkolwiek tak, powiem, że nie jestem zadowolony ze swojej dyspozycji dzisiaj. Niestety przegrałem, ale co mogę powiedzieć, tak? Porażki uczą, a ostatnio no, troszeczkę się ich zdarzyło, więc nic tylko mogę powiedzieć, że nadal jestem młodym zawodnikiem, nadal jeszcze wiele grania przede mną i nic tylko pracować dalej i ciężej, aby najprościej powiedzieć, zacząć wygrywać, tak? I takiej jestem myśli cały czas, tylko patrzę w przyszłość, najbliższe teraz odpocząć, to najważniejsze, odpocząć, zresetować się, przysłowiowo wyjechać w Bieszczady i na nowo zacząć ciężko, ciężko, jeszcze raz ciężko pracować.
No dobrze, ale zanim wyjedziecie w Bieszczady, to jeszcze dzisiaj gra podwójna. Jesteście świeżo upieczonymi mistrzami Polski juniorów.
Tak, tak.
Jaki plan na te zawody?
No wygrać tak przede wszystkim.
Wygrać Mistrzostwo Polski Elity.
Mistrzostwa nie, no na razie skupmy się na pierwszej rundzie, tak. Ja to zawsze z Maxem sobie mówimy, że to jest tu i teraz, nieważne co będzie, tylko gramy tutaj, tak.
Mhm.
Walczymy o każdy punkt, zdobywamy te punkty i żeby było to wszystko do przodu.
Dokładnie, ja powiem tak, że mamy prawo, możemy być troszeczkę smutni, zbici po naszych meczach singlowych, aczkolwiek uważam, że jak mam takiego partnera jak Dawid, naprawdę żadne smutki ani przykrości nawet nie przychodzą do głowy, więc uważam, że dokładnie, więc uważam, że
Wszystko na nowo.
No ale Dawid powiedział jeszcze przed tym, jak zaczęliśmy rozmawiać, że jesteście deblistami, singiel ok, ale...
O, nie, to tak.
nie, no to wiadomo, czy powiem tak, z tego złota, co zrobiliśmy na Mistrzostwach Polski U19, jesteśmy strasznie, strasznie zadowoleni. No naprawdę, no, gadaliśmy o nim godzinami w zasadzie, że wow, super Dawid, w końcu udało nam się, a że w końcu udało nam się powtórzyć nasz wynik, tak, bo już mamy drugie złoto zresztą ze sobą.
Tak.
I naprawdę uważam, że takie coś tylko podbudowuje, daje pewność siebie i tak jak mówię, my jesteśmy takimi zawodnikami, taką parą, że jeden za drugiego tak naprawdę. Jeśli jeden gorzej, drugi lepiej wspiera tego drugiego i tak na odwrót i tak cały czas. I uważam, że naszą siłą jest to, że jak razem gramy, naprawdę jesteśmy w stanie osiągnąć wiele.
No tak powinno być. Ja tylko jeszcze wszystkim i wam też przypomnę, że mamy kolejny numer polskiego badmintona. Natomiast te zawody są szczególne z tego powodu. Czyli mamy 100 tysięcy w puli nagród. Czy to ma jakieś znaczenie dla zawodnika, który przystępuje do turnieju? Czy to działa na wyobraźnię, czy nie?
No na pewno działa, tak? No przecież to już jest taka kwota, która naprawdę daje motywację i no daje ten napęd, tak? Że faktycznie jest po co grać, tak? Że taka kwota naprawdę daje satysfakcję. Już możemy sobie pozwolić na różne rzeczy, tak? To się uda oczywiście.
Czyli to jest dodatkowa motywacja, czy nie?
Ja uważam, że tak, że ogólnie jest to motywacja tak, no bo jeśli się gra o coś, to zawsze jest jakiś taki motorek napędowy przysłowiowo. Aczkolwiek ja też uważam, że po pierwsze tak, fajnie, że te pieniądze są, to tak, super. Uważam, że naprawdę ta pula nagród coś niesamowitego i uważam, że to powinno napędzać zawodników. Aczkolwiek ja jestem też taki, że fajnie, że te pieniądze są, tak, i tak dalej, ale co nie zmienia faktu, że na przykład wychodzę z założenia, że jak ktoś jest najlepszy, te pieniądze i tak zaczną przychodzić same. Uważam, że jeśli kocha, lubi to, co robi, te pieniądze same zaczną się pojawiać po prostu. I uważam, że jeśli zawodnik wygrywający ten turniej, właśnie Mistrzostwo Polski, nagle dostanie taki zastrzyk, że o, super, tak, zarabiam, to jeszcze tylko i tylko będzie go popychało do przodu.
No ale mamy też inną nagrodę, nagrodę specjalną. Nie wiem, czy już tam sprawdzaliście, jak wygląda ta nagroda specjalna stojąca tutaj na arenie.
<laughs> Ja tak, sprawdzałem, znam ten samochód. Tylko że może tutaj oddam bardziej głos Dawidowi, ponieważ ja się przyznaję, jeszcze prawa jazdy nie mam, aczkolwiek zaraz będę robił, ale Dawid już wiem, że jest doświadczonym kierowcą, więc może on się wypowie więcej o samochodzie.
Przydałaby się taka Toyota, co?
Fajna, fajna do pojeżdżenia, naprawdę, też nowoczesna. Co mogę jeszcze powiedzieć? No, taką nagrodę naprawdę na takim turnieju już wygrać to już jest naprawdę taki no, fajny sukces, fajny sukces.
Panowie, śledzimy cały czas to, co się wydarza w hali Lawo. Tutaj publiczność, no dzisiaj dopisuje, turniej główny wystartował, ale dzięki serdeczne i będziemy śledzić oczywiście i kibicować wam dzisiaj. Pierwsza gra podwójna. Max Danielak, Dawid Perkowski, dzięki serdeczne.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.